W związku z licznymi zaproszeniami przez bialskie szkoły dotyczącymi wygłoszenia przeze mnie prelekcji na temat trzydziestego czwartego Pułku Piechoty oraz obecną sytuacją związaną z koronawirusem w Polsce, postanowiłem przybliżyć historię pułku w pigułce, żeby nikogo nie zanudzić, w formacie prezentacji online. trzydziesty czwarty Pułk Piechoty powstał oficjalnie pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy to do twierdzy dęblińskiej przybył oddział na czele majora Aleksandra Jerzego Narbut-Łuczyńskiego, który przejął twierdzę od Austriaków, łącznie z wyposażeniem, uzbrojeniem. I tutaj mamy żołnierzy formującego się pułku trzydziestego czwartego Pułku Piechoty na tle twierdzy dęblińskiej w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jak widzimy, rzeczywiście wszyscy byli jednolicie umundurowani, także jednolicie uzbrojeni, więc ten start późniejszy trzydziesty czwarty Pułk Piechoty miał bardzo dobry, bo nie wszystkim oddziałom Wojska Polskiego od razu się udało w pełni wyposażyć. Oficjalnie trzydziesty czwarty Pułk Piechoty powstał siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku mocą rozkazu Naczelnego Dowództwa Wojska Polskiego. A tutaj mamy mapę z Polesia, ale była to mapa terenu, na którym przyszło walczyć trzydziestemu czwartemu Pułkowi Piechoty podczas wojny polsko-sowieckiej tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Na samym skraju mamy Brześć. Brześć został zajęty przez Wojsko Polskie dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Tutaj również przyjęto uzbrojenie i wyposażenie, które Wojsko Polskie, zwłaszcza dwudziesty drugi Pułk Piechoty Siedlec, wykorzystały później do walk. I tak jak widzimy, wzdłuż linii kolejowych toczyły się te walki. Zajęta została Prużana, Kobryn, Pińsk, Łuniniec, później Mozyrz i Kalenkowicze, aby osiągnąć Rzeczycę nad Dnieprem. Był to najdalszy zasięg oręża Wojska Polskiego i trzydziestego czwartego Pułku Piechoty podczas wojny polsko-sowieckiej. ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Rzeczyca została przez Wojsko Polskie zajęta, po czym trzydziesty czwarty Pułk Piechoty utworzył jeszcze przyczółek na wschodnim brzegu Dniepru.
Jednak wskutek ofensywy sowieckiej z czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Wojsko Polskie zaczęło się cofać na całym froncie i tak naprawdę przestało się wycofywać dopiero w rejonie Warszawy Wkry. Tutaj mamy na mapie cały szlak tak naprawdę walk trzydziestego czwartego Pułku Piechoty w wojnie polsko-sowieckiej. Tutaj jak widzimy Dęblin, czyli miejsce formowania pułku. Następnie pułk przeszedł do Białej Podlaskiej i tak jak powiedziałem przed chwilą, odbył marsz, tocząc walki przez całe Polesie, po drodze zajmując ważniejsze miejscowości jak Pińsk, Łuniniec, Skrychałską Słobodę, Mozyrz Kalenkowicze, by przejść do Rzeczycy, zająć ją i utworzyć przyczółek na wschodnim brzegu. A następnie, tak jak powiedziałem, zaczął się odwrót Wojska Polskiego i w rejonie Łunińca trzydziesty czwarty Pułk Piechoty został skierowany do Kuźnicy, żeby wziąć udział w walkach o Grodno. Dwa dni tylko walczył o Grodno, ponieważ trzeci Korpus Kawalerii Gaja Brzyszkiana oskrzydlił Wojsko Polskie. Musieli się żołnierze trzydziestego czwartego Pułku Piechoty wycofywać dalej na Sokółkę, Tykocin i doszło do dwóch bitew pod Mężeninem drugiego sierpnia, zwycięska dla nas bitwa, i pod Jabłonką trzeciego sierpnia niestety bitwa dla nas przegrana z racji tego, że trzydziesty czwarty Pułk Piechoty starł się z przeważającymi siłami Armii Czerwonej, stracił siedemdziesiąt procent stanu osobowego, stąd został wycofany do Pabianic pod Łodzią, nie wziął udziału w bitwie warszawskiej, a tak naprawdę dziewiąta Dywizja Piechoty, w której skład wchodził w ramach piątej Armii, walczyła nad Wkrą, jednak bez naszych żołnierzy. szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nastąpiło kontruderzenie Wojska Polskiego z Nadwieprza, co odrzuciło Armię Czerwoną spod Warszawy i pościg trwał aż nad Niemen, gdzie w kolejnej bitwie nad Niemnem Wojsko Polskie pokonało Armię Czerwoną. trzydziesty czwarty Pułk Piechoty przyjechał do Białej Podlaskiej, tam nastąpiła jego reorganizacja. dziesiątego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na dworcu w Białej Podlaskiej Józef Piłsudski odznaczył oficerów i szeregowych pułku orderami Virtuti Militari. Tutaj mamy na zdjęciu Józefa Piłsudskiego w rozmowie z ówczesnym dowódcą, pierwszym dowódcą trzydziestego czwartego Pułku Piechoty, pułkownikiem już Jerzym Aleksander, Aleksandrem Narbut-Łuczyńskim. Po zakończeniu wojny polsko-sowieckiej trzydziesty czwarty Pułk Piechoty stacjonował na Wileńszczyźnie przez dwa lata w dosyć trudnych warunkach. Tam pełnił służbę ochrony granicy. Wówczas jeszcze nie istniał Korpus Ochrony Pogranicza, stąd Wojsko Polskie musiało strzec długiej granicy Z S R R. Do Białej Podlaskiej trzydziesty czwarty Pułk Piechoty wrócił dopiero ósmego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku i od tamtej pory objął tutejszy garnizon.
W Białej Podlaskiej trzydziesty czwarty Pułk Piechoty stacjonował do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, właściwie do marca. Większość pułków w marcu w ramach mobilizacji powszechnej udała się na Pomorze, a w Białej Podlaskiej został batalion marszowy i batalion zapasowy. Tutaj na fotografii mamy zdjęcie kasyna oficerskiego trzydziestego czwartego Pułku Piechoty z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Ten budynek istnieje do dzisiaj przy ulicy Warszawskiej. Mieściła się tam Liga Obrony Kraju. W tej chwili, z tego co wiem, jest pusty. Jest to właśnie byłe kasyno oficerskie. Świetlica żołnierska trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. W środku tak wyglądała. Żołnierze mogli spędzać wolny czas właśnie grając na pianinie, grając w warcaby, w szachy, czytając gazety. Oczywiście w kasynie oficerskim odbywały się także różnego rodzaju bale. Tutaj na zdjęciu mamy bal karnawałowy w kasynie oficerskim, ale odbywały się też bale charytatywne, gdyż wojsko bardzo mocno było mm, związane z lokalnym społeczeństwem. Pomagało w różnych pracach, pomagało podczas klęsk żywiołowych, tak jak i teraz, więc tutaj się nic w tym względzie nie zmieniło. Ważne w Wojsku Polskim ważny był sport. Tutaj mamy drużynę piłki nożnej trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Piłka nożna cieszyła się już wtedy dużym powodzeniem, ale także z racji tego, że w garnizonie bialskim stacjonował także dziewiąty Pułk Artylerii Lekkiej. Było dużo koni, stajnie mieściły się na terenie obecnego, obecnej budowy stadionu Mosir. By, odbywały się zawody hipiczne i tutaj mamy zdjęcie właśnie z pucharami oficerów trzydziestego czwartego Pułku Piechoty i dziewiątego P A L, z pucharami za udział w zawodach hipicznych. Poza tym silnie było promowane strzelectwo, co naturalne. Jeżeli chodzi o święta pułkowe, no to dwa takie ważne święta. siódmego grudnia rocznica powstania pułku. Wówczas oficerom szeregowym wręczano odznakę honorową. I ósmego maja rocznica boju z Sowietami pod Rzeczycą i zwycięstwa nad Dnieprem w dwudziestym roku. W tym roku, przypominam, obchodzimy stulecie tejże bitwy. Przy okazji różnego rodzaju świąt yy, miały miejsce obiady żołnierskie. Tu mamy zdjęcie z jednego z takich obiadów trzydziestego piątego roku. Yy, święto pułku, jest to yy, maj. Żołnierze zadowoleni, mogli sobie troszkę poimprezować yy, z tej okazji. Yy, oczywiście yy, ludność cywilna w tych świętach uczestniczyła. Tutaj mamy poczet sztandarowy trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. W tym poczcie jest Otto Maciąg, brat pana profesora Ludwika Maciąga. Tutaj już przypomnę, że w tym roku przypada setna rocznica jego urodzin i nasze miasto włączyło się aktywnie w uroczystości związane z tą rocznicą. Oczywiście poza świętami pułkowymi, świętami państwowymi żołnierze obchodzili także święta kościelne. I tutaj zdjęcie z sali przystrojonej na Wigilię w latach trzydziestych. Żołnierze właśnie skończyli dekorować stoły i mieli niedługo zasiąść do wieczerzy wigilijnej. O strzelectwie powiedziałem, a skoro strzelectwo, no to potrzebny był poligon. Tutaj zdjęcie z dwudziestego szóstego roku, poligon na Grabarce w lesie. Został zbudowany most, teraz to jest kładka rowerowa na ulicy, przepraszam, na rzece Krznie, który skracał czas przejścia żołnierzy z koszar pułku, które mieściły się w obrębach ulicy Warszawskiej, Kopernika, właśnie na poligon na Grabarce. Ten most służył także mieszkańcom osiedla Wola. W tej chwili jest to, tak jak powiedziałem, ścieżka rowerowa, ale ulica Droga Wojskowa też nam mówi, że tutaj stacjonowali w latach dwudziestych, trzydziestych żołnierze Wojska Polskiego. Ćwiczono również zimą i tutaj mamy zdjęcie z trzydziestego piątego roku właśnie poligonu na Grabarce. Tam jeszcze w tym lesie na Grabarce, jak się dobrze ustawić, to widać pozostałości strzelnicy, tam gdzie ćwiczyli żołnierze trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Im bliżej było drugiej wojny światowej, to napięcie ze strony trzeciej Rzeszy było bardzo widoczne. Ludność cywilna fundowała żołnierzom uzbrojenie, wyposażenie. Powołany był Fundusz Obrony Narodowej, Fundusz Obrony Morskiej, Pożyczka Obrony Przeciwlotniczej, także tutaj społeczeństwo bardzo aktywnie te proobronne postawy wykazywało i wspierało wojsko. Mamy tutaj na zdjęciu wręczenie granatnika trzydziestemu czwartemu Pułkowi Piechoty przez mieszkańców Tucznej właśnie w dniu Święta Pułkowego ósmego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a także wręczenie C K M-u ze składek bialskiego społeczeństwa rok później na ręce ówczesnego dowódcy pułku oraz dowódcy dziewiątej Dywizji Piechoty generała Wilhelma Erika Wickemana. Sztab dziewiątej Dywizji Piechoty mieścił się w Siedlcach. Jeżeli chodzi o dowódców, dwóch najważniejszych, czyli pierwszy dowódca trzydziestego czwartego Pułku Piechoty, major, późniejszy pułkownik i generał Aleksander Jerzy Narbut-Łuczyński, dowódca trzydziestego czwartego Pułku Piechoty w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, a także pułkownik Ludwik Wittner, najdłużej był dowódcą trzydziestego czwartego Pułku Piechoty dziesięć lat w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset trzydzieści.
On też później był generałem, tym silniej związany z naszym regionem, że podczas drugiej wojny światowej był dowódcą dziewiątej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, pseudonim Halka. Organizował tutaj walkę partyzancką na Podlasiu, później więziony przez Sowietów, wywieziony do Rosji, wrócił pod koniec lat czterdziestych do kraju. On był absolwentem Akademii Sztuk Pięknych, stąd pomnik Józefa Ignacego Kraszewskiego był jego dziełem, on go zaprojektował. Pomnik został odsłonięty, tutaj mamy zdjęcie z odsłonięcia pomnika w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. No a tutaj, jak widzimy, niewiele się zmienił, zdjęcie z dwa tysiące czternastego roku, także to zawdzięczamy generałowi Ludwikowi Bittnerowi. Kolejna pozostałość po trzydziestym czwartym Pułku Piechoty, pomnik. Pomnik trzydziestego czwartego Pułku Piechoty odsłonięty w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, w piętnastą rocznicę powstania pułku. Składał się, jak widzimy, z trzech brył. One miały symbolizować trzy zabory, czyli rosyjski, austriacki i niemiecki. Zdjęcie z okresu międzywojennego, zdjęcie współczesne z dwa tysiące dziesiątego roku. Teraz ten pomnik jest po zeszłorocznej renowacji, więc prezentuje się jeszcze bardziej okazale. Delikatna zmiana dotyczy tablicy. Tutaj na zdjęciu z trzydziestego trzeciego roku mieliśmy litery mosiężne poległym żołnierzom pułku trzydziestego czwartego Pułku Piechoty poległym na polu chwały w wojnie tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Oczywiście komunistom po drugiej wojnie światowej się to nie podobało. Te litery zostały zdjęte i później dopiero po, po osiemdziesiątym dziewiątym roku ten sam napis, ale już w formie tablicy na, na tym pomniku zawisł. Pod tym pomnikiem są obchodzone co roku od dwa tysiące piętnastego roku mm, oficjalne uroczystości święta trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Jeżeli chodzi o wrzesień trzydziestego dziewiątego roku, to trzydziesty czwarty Pułk Piechoty walczył na Pomorzu, tak jak powiedziałem, w rejonie Bukowca, Franciszkowa, Świecia. Świecie nad Wisłą jest tutaj, Terespol Pomorski. W ciągu trzech dni niestety trzydziesty czwarty Pułk Piechoty został rozbity przez dziewiętnasty Korpus Pancerny Heinza Guderiana. Żołnierze, którzy wycofali się, część wzięła udział w obronie Warszawy, część wzięła udział w bitwie nad Bzurą. Natomiast batalion zapasowy trzydziestego czwartego Pułku Piechoty walczył na Lubelszczyźnie, zaś batalion marszowy trzydziestego czwartego Pułku Piechoty wziął udział w obronie Twierdzy Brzeskiej w dniach czternastego szesnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Co ciekawe, z tym samym dziewiętnastym Korpusem niemieckim generała Heinza Guderiana właśnie żołnierze batalionu marszowego trzydziestego czwartego Pułku Piechoty walczyli w obronie Twierdzy Brzeskiej. Później z tej twierdzy się wycofali.
I przeszli na południe. Tam niestety nad Sanem zostali wzięci do niewoli przez Armię Czerwoną tym razem. Ci, którzy uniknęli niewoli, przedostali się do rodzin, by tworzyć konspirację, a część pojedynczych żołnierzy wzięła udział w ostatniej bitwie tak zwanej kampanii wrześniowej, chociaż to nie była tylko wrześniowa, bo bitwa pod Kockiem odbyła się piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na koniec okładka jednodniówki na pamiątkę obchodu piętnastolecia trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Mamy oryginał w Miejskiej Bibliotece Publicznej, także jest zeskanowany w Bialskiej Bibliotece Cyfrowej, także zapraszam wszystkich zainteresowanych do skorzystania, przejrzenia tej cennej publikacji. Jest wiele cennych zdjęć obrazujących ówczesne życie pułku. Ja też popełniłem dwie publikacje na temat trzydziestego czwartego Pułku Piechoty, garnizon Wojska Polskiego w Białej Podlaskiej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście trzydzieści dziewięć. To jest poszerzenie mojej pracy magisterskiej, dotyczy całego garnizonu w Białej Podlaskiej. Natomiast ta książeczka wydana z okazji stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę z dziewięć trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Niecałe siedemdziesiąt stron, historia pułku w pigułce, napisana językiem takim nienaukowym, żeby właśnie ci, którzy są zainteresowani tematem albo chcący pogłębić wiedzę na ten temat, nie byli zbyt zmęczeni terminologią typowo naukową, stąd taka popularno-naukowa tematyka w tej książeczce wydanej przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Białej Podlaskiej. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam jeszcze tylko taki apel, abyśmy zostali w domu, nie wychodzili bez potrzeby, nie ulegali panice, stosowali się do zaleceń służb. W domu można robić wiele ciekawych rzeczy. Przeczytajmy na przykład wszystkie zaległe książki, które posiadamy. Biblioteka niestety jest dla czytelników zamknięta, ale jeśli przeczytacie Państwo wszystkie książki, które macie w domu, to później po otwarciu zapraszamy do skorzystania z naszych, z naszej oferty. Dziękuję bardzo.